Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, a dzisiaj, jak widać, pracujemy naszym rębakiem. Miałem już dawno temu nagrać vloga, jak się, że tak powiem, ten rębak u nas sprawuje. Jest to oczywiście Remet, model R sto pięćdziesiąt. Mamy jeszcze do niego workownicę, ale już jakiś czas temu workownica była z niego zdjęta i po prostu robimy wszystko na pryzmę. Rębak współpracuje z naszym pięćdziesiąt jeden dziesięć. No u nas pogoda, jak tutaj widzicie, błoto wszędzie jest. Traktor był ostatnio myty i tak naprawdę nie widać, że w ogóle coś było robione, ale nie o tym będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o rębaku. Rębak, powiem Wam szczerze, w skali od jednego do dziesięciu dałbym mu naprawdę mocne siedem. Nawet może bym powiedział osiem. Jak widać, u nas tutaj różne drzewo jest cięte, bo są i patyki, jest tam i jakaś tam brzoza, tutaj jest i tam jakieś jesionowe są kawałki, jedne są suche, drugie są, że tak powiem, mokre, bo były, że tak powiem, gdzieś tam wycinane, czy gałęzie. No jest to różny towar. Tutaj, jak widać, jest taka typowa gałęziówka, takie patyki i to jest właśnie jego minus, że jak jest, że tak powiem, dużo tego, to to nie jest pocięte. I miejscami po prostu takie długie wychodzą kawałki, no ale to już mniejsza, że tak powiem, o to. Najważniejsze, że te większe kawałki udaje się, że tak powiem, dobrze ciąć. No u nas tutaj pryzma była spora, bo tutaj mieliśmy taką pryzmę ze spadami, co u nas tutaj w parku pospadało przez okres zimowy. Teraz pogoda jest bardzo dobra, także możemy tą sobie wszystko, że tak powiem, ciąć. No bo jak widać tu nawet to w większości to jest po prostu tylko tyle, że wilgotne od deszczu, co zmoczyło, ale to jest ogólnie suche, czyli to teraz po prostu przez kilka dni wiatr sobie przewieje i tym normalnie będzie można palić, bo to krzaki, które były wycinane, to my żeśmy w tamtym roku rębakiem cieli. Nie wiem, czy pamiętacie, takiego też żeśmy vloga nagrywali, jak chłopaki wycinali z działek naszych, to po prostu ich poprosiłem i robili nam taką zrębkę, ale taką trochę większą jak trocina. No i część tego pozostawało, ale to sobie, że tak powiem, fajnie też jeszcze doschło. No i to żeśmy zwozili tutaj pod dom i po prostu tniemy. No teraz też aura jest taka, że tym nawet można w piecu palić, no bo jeżeli są temperatury dodatnie, no to bez sensu jest palić, że tak powiem, grubszym drzewem, bo po prostu w domu jest no za ciepło. Teraz najważniejsze jest to, żeby po prostu była woda ciepła w kranie. I tak naprawdę na wieczór się puszcza, przynajmniej u nas na wieczór się puszcza, bo w dzień nie ma takiej potrzeby, żeby cały czas grzać, jeżeli tak jak dzisiaj jest plus dwanaście stopni, przynajmniej tak tutaj nam termometr tutaj podpowiada, także nie ma sensu grzać od rana, bo by po prostu w tym domu się nie wytrzymało. No pogoda jest fajna, może słońce troszeczkę zaszło, ale że tak powiem, no super jest, delikatnie tylko wiatereczek, także można pracować. I tak jak widzicie, no tak jak mówię, tutaj są kawałki różne, no w większości jest to suche, tak jak tu nawet widać, no.
I kawałki też są dobre, no tak jak na przykład u nas to prosto można tym dokładać. O, widać, to jest już delikatnie mokre, ale to jest mokre tylko ze względu na to, że to po prostu deszcz zmoczył, a nie, że drzewo było mokre same w sobie, bo tak jak mówię, to już dosyć długo czasu leży, no i też jest sporo takich spadów gałęziówki, nie? Ale wszystko idzie. Także co, może zaraz Wam pokażę, jak to będzie w ogóle szło, jak będziemy to ciąć samym rębakiem.
I taki kawałeczek idzie bez żadnego problemu.
No i niestety zaczyna padać, ale my akurat żeśmy już wszystko sobie pocięli, to co mieliśmy, że tak powiem, e, pociąć. O, tu jest tak jak mówiłem, no nieraz jest tak, że z takich cienkich po prostu one tylko przelecą i nie są pocięte. No ale jeżeli chodzi o te grubsze kawałki, to to wszystko naprawdę bardzo fajnie się tnie. E, Kilka razy tam takie pytania były zadawane, czy bym ogólnie ten rębak polecił. Myślę, że jest to rębak godny polecenia. Jedynie co to, jeżeli miałby współpracować właśnie z trochę z większym traktorem, tak jak nasz, to na pewno trzeba by było te nogi przedłużyć po to, żeby on był oparty o ziemię, bo tak to mm, cały czas po prostu musi w powietrzu no być, że tak powiem. No cały czas musi być na podnośniku. Poza tym e, uważam, że jest to naprawdę no, niezła maszyna. U nas też różne drzewo było tym cięte, było cięte e, i tam jakieś brzozowe kawałki, e, były i jesionowe, i jakieś grabowe, także naprawdę no, były różne i dawał sobie radę. Jedyne co, no to, mm, to jest miejsce akurat na koło zamachowe i takie koło zamachowe będę musiał sobie sprawić. E, czy te są, że tak powiem, mm, lepsze zrębki niż te takie trochę grubsze jak trocina? Powiem Wam tak, to zależy. Na pewno te takie, co są trochę grubsze od trociny, to bardzo dużo dymu robią. Z tego aż tyle takiego dymu, że tak powiem, no nie ma. No tamte wiadomo, łopatą można sypać. Te oczywiście też pod warunkiem, że nie ma dużo takich tych drobnych patyków. Jeżeli jest dużo tych drobnych patyków, to tak trochę się nastrasza, no ale nie ma jakiejś, że tak powiem, tragedii. Ja tak naprawdę jestem zadowolony.
Tak jak mówię, jest może tam jakieś drobne parę pierdół do e, poprawienia, ale to uważam, że za te pieniądze, co on był kupiony, to jest to naprawdę dobra maszyna i on, zobaczcie, on stał cały czas na dworzu i nie wygląda, jak to się mówi, e, tak jak te niektóre polskie maszyny, które można kupić, że one po prostu się zaraz rozpadają. Tu jest naprawdę wszystko ok. Ja z wykonania jestem e, zadowolony. Tak jak mówię, no jedynie do czego mogę się przyczepić, to tak naprawdę to, że te patyki nie zawsze są e, pocięte, no i ewentualnie, nie wiem, no do tych nóg, no bo tak jak do e, takiego traktoru, tak jak widzicie, no on musi być w powietrzu. No i dobrze by było, żeby to było, że tak powiem, dłuższe, no ale biorąc pod uwagę, że jeżeli ktoś by miał ciąć czymś takim, na przykład przy sześćdziesiątce, no to prawdopodobnie te nogi by były e, akurat. Także tak to sobie wygląda. Miałem recenzję zrobić już naprawdę dawno temu, no już kilka lat ten rębak u nas jest, ale naprawdę no jest e, niezły, także taka moja tutaj e, opinia, że tak powiem, od użytkownika po kilku, że tak powiem, latach. Miałem zrobić vloga zaraz po roku i to tak się schodziło, schodziło, tak to dziś, to jutro, a żeśmy naprawdę trochę nim cieli. No i tak jak widzicie dzisiaj. Dzisiaj będzie, że tak powiem, recenzja po kilku latach, ale myślę, że naprawdę warto. I tu tak jak widać, no tu jest bardziej takie cienkie, a tutaj są, zobaczcie, takie grubsze i sami możecie sobie ocenić. Mówię, no różne kawałki żeśmy cieli, i grubsze i cieńsze, także no ja jestem, tak mówię, ja jestem zadowolony. Nie ma co się tak naprawdę na siłę czepiać, jeżeli właśnie chodzi o, no, o ten rębak. Także widzimy się w kolejnym vlogu. Jeżeli będziecie chcieli, to też nagramy, bo też mamy jeszcze trochę takiego różnego materiału do cięcia. To możemy taki nagrać materiał, że po prostu kamerę z boku postawimy i będziemy po prostu z całej roboty po prostu zrobić. Trzymajcie się, cześć.